Halo, witamy z Donbas Areny w Doniecku, gdzie pada śnieg. Zapraszamy Państwa do oglądania dzisiejszych zmagań w zimowej aurze. Na komentatorskim stanowisku Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Obaj czekamy na pierwszy gwizdek. To może być naprawdę świetny mecz. SzachtarDonieck zmierzy się z Legią Warszawa.
Wiele sobie obiecuję po tym spotkaniu, Darku. Obyśmy zobaczyli tutaj dużo dobrej piłki.
Marlos mknie z piłką na bramkę. Teraz stracili piłkę. Znakomita sytuacja. Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń. Spójrzmy raz jeszcze, prawdziwa petarda. Nie jeden obrońca pewnie cieszy się, że nie przyjął tego na ciało. Bramkarz bez szans. Tyle dobrego, że chyba nie ma dziury w siatce.
LegiaWarszawa prowadzi w tym spotkaniu. Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. Ale szansa na wyrównanie! Ech, było blisko, ale bramkarz, jak widzimy, rozpocznie. Zobaczmy powtórkę bramki, dzięki której prowadzą.
Trochę tu winy bramkarza przy tej bramce. Piłka przeleciała tuż nad nim. Gdyby lepiej się zachował, mógłby to wybronić.
I strata piłki. Paweł Wszołek ma dużo miejsca na skrzydle. Wrzutka na bliższy słupek. Piłka ląduje w bramce.
Zobaczmy to jeszcze raz. Najpierw świetna centra w pole karne, a i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
No i mamy drugą bramkę. Drugi zespół ciągle bez gola, ale to jeszcze nie koniec. Drybluje w stronę bramki. Filip Mladenowicz. Ładnie teraz górą. Szansa dla Legii. Wrzutka na bliższy słupek. Udanie bramkarz wyjaśnia tę sytuację. No, mogą teraz skarcić rywali. Mieli tam trochę miejsca, ale rywale dobrze się ustawili. Patrzę na sędziego, pokazuje grać dalej. Bartosz Kapustka. Wszołek! Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji.
Tak, pokazał, że partnerzy z zespołu mogą na niego liczyć.
Wydawało się, że coś z tego będzie, ale jednak nie. Jest okazja do dośrodkowania. Paweł Wszołek. Dośrodkowanie na bliższy słupek. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Wymarzona okazja! Świetnie zablokował to uderzenie. Bramkarz wybronił ten strzał. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Tak, nie ma wątpliwości, będzie rzut rożny. Dośrodkowanie z rożnego. Udany pressing, mają piłkę. Szanują piłkę. Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym. Idzie z piłką do przodu. Może dośrodkować. Bardzo ważna interwencja obrony. Wychodzą do kontrataku. No, zdecydowanie za wolno wracają do obrony. Centra w pole karne, przepychanki. Źle to zrobił obrońca, powinien był lepiej ją wybić. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Uwaga, Legia w ataku.
Andre Martins. Zawodnicy szanują piłkę, nie kwapią się do nieprzygotowanych podań. Będzie okazja do kontrataku. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Wieteska. Filip Mladenowicz. Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Teraz na pewno! Był sam na sam z bramkarzem. No takich sytuacji nie można marnować.
Zobaczymy, czy dostanie drugą szansę.
Marlos. I Marlos przy piłce. Świetnie to zrobił! Nie zmarnuj tego! Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Marlos. Nieustannie nękali przeciwnika, aż zmusili ich do wybicia. Będzie wrzut z autu. Marlos. Przerwana akcja, spalony. Andre Martins. Ładnie nad obrońcami. No i strata piłki. Koniec pierwszej połowy. Zaskakującej, jeśli chodzi o... Po pierwszej połowie prowadzi Legia, ale zobaczymy, co przyniesie druga odsłona tego spotkania. Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
Kiepskie to podanie, tracą piłkę. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Tak, mamy bramkę, proszę Państwa. Dla takich chwil ogląda się mecze.
Jeszcze raz widzimy powtórkę bramki. Co tu dużo mówić, dał sobie zabrać piłkę jak dziecko. Szkolny błąd, za który cenę zapłaciła cała drużyna.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Ismaili. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony. Zaraz będzie zmiana. Nie ma gwizdka, sędzia nie przerywa gry.
Faul zauważył, ale uznał, że przywilej korzyści będzie bardziej zgodny z duchem gry.
No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. No, długo holuje piłkę. Drybluje w stronę bramki. No, dosłownie kilka centymetrów zabrakło do szczęścia. Stracili piłkę. Ismaili. I strata piłki. No, zatrudnił bramkarza, ale realnego zagrożenia nie było. Dobra interwencja obrońcy, niebezpieczeństwo zażegnane. Jest dobrze ustawiony, co zrobi? Świetnie, brawa dla bramkarza. Piłka poza boiskiem i wznowią zrzut rożnego.
Głęboka wrzutka z rzutu rożnego. Strąca piłkę. Ależ przechwyt, pięknie. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Czy zdecyduje się na wrzutkę? Może spróbować szczęścia. Nie ma gola. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Źle to zrobił obrońca, powinien był lepiej ją wybić. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Twardo walczą o piłkę. No, mogą teraz skarcić rywali. Brawo, oszukał obrońców i będzie szansa. Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. Rywale zostawili mu sporo swobody, ale nie zdołał utrzymać piłki w boisku. Grał dzisiaj naprawdę dobrze. Resztę meczu obejrzy z ławki w poczuciu dobrze wypełnionego obowiązku. Marlos. Koniec tej akcji. Bramkarz łapie piłkę. Andre Martins. Piłka zagrana do Wszołka. Co teraz wymyśli? No, spróbuję coś z tego zrobić. Zablokował dośrodkowanie. Centruje z rogu w pole karne. Aj, gdyby uderzył nieco niżej, mogłaby być bramka, a tak pudło.
Niełatwo jest zmieścić piłkę głową pod poprzeczką. Szkoda, nie zabrakło wiele. Obecny rezultat odzwierciedla boiskowe wydarzenia. Zespół zdecydowanie prowadzi i co rusz stwarza sobie kolejne sytuacje.
Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. Stracili teraz piłkę. Mogą teraz skarcić rywali. Andre Martins. Ale świetna szansa teraz. I mamy ładną bramkę po kontrze.
Podręcznikowe rozegranie. Wykorzystali lukę w obronie i nie dali rywalom czasu na poukładanie formacji.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Wznowienie od środka, tu już chyba nic się nie wydarzy. Bezdyskusyjne prowadzenie. Do końca regulaminowego czasu gry 9 minut. Tak się nie robi, obrońca zbyt łatwo dał się minąć. No przejął, ale nie opanował piłki. Jak dotąd grają dzisiaj koncertowo. Myślisz, że rywale będą im jeszcze w stanie zagrozić?
Gra Legii w dzisiejszym meczu mogła się podobać, nawet bardzo. Taktycznie, ale też sprawnościowo dominowali, czego dowodem jest wynik na tablicy.
Dodo ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. Strzela! Nieprawdopodobna obrona! Pozostały jeszcze 2 minuty do końcowego gwizdka. Paweł Wszołek. Coś może się z tego rozwinąć. Wszołek przed szansą! No gdyby nie on, byłby gol. I będziemy mieli kolejny rzut rożny, który to już z rzędu. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Andre Martins będzie chyba podawał. Andre Martins. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Szansa na dośrodkowanie. Może spróbować uderzenia na bramkę, ależ gorąco. Ostatni gwizdek, sędzia kończy to spotkanie. Nieudany mecz dla drużyny gospodarzy. Teraz na pewno! Był sam na sam z bramkarzem, no takich sytuacji nie można marnować.
Zobaczymy, czy dostanie drugą szansę.
Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Kiepskie to podanie, tracą piłkę. Tak, mamy bramkę, proszę państwa. Dla takich chwil ogląda się mecz. No, dosłownie kilka centymetrów zabrakło do szczęścia.
Może spróbować szczęścia. Nie ma gola. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Centruje z rogu w pole karne. Aj, gdyby uderzył nieco niżej, mogłaby być bramka, a tak pudło.
Niełatwo jest zmieścić piłkę głową pod...
Andre Martins. I mamy ładną bramkę po kontrze.
Podręcznikowe rozegranie. Wykorzystali lukę w obronie i nie...